Witam Was, kochani. Karta dnia na środę, 15 październik, 15 października. Wybieracie jedną dla siebie, a drugą dla osoby, której chcecie pomóc, którą chcecie wesprzeć. Raz, dwa, trzy. To będą może jakieś wskazówki dla Was też odnośnie tej osoby. Raz, dwa i trzy. Dobra. To zaczynamy, dzióbki. Nie myśleć, nie analizować, a może jedynka, może dwójka, a może trójka. Nie. Pierwsze cyfry, które przychodzą na myśl. Oj, uwaga, jedyneczki. Siła daje bezpieczeństwo. Wiesz, jak być silnym i kochającym, co przynosi korzyści tobie i innym. Wy macie tą siłę w sobie, trzeba ją wydobyć, dzióbki. I trzeba ją wydobyć. I macie kierować się tym, że już macie jakieś doświadczenia i to jest też wasza siła. Hojność. Uwaga. Uważajcie, wobec kogo jesteście hojni. Nie tylko chodzi o kasiorę, chociaż również, ale o wasze emocje, o wasze myśli, o wasz czas. Tak? Nie warto dla niektórych osób ponownie się spalać, tak? Skoro ta pomoc została przyjęta, ale i tak, znaczy właściwie nie została przyjęta, tylko została jakby odrzucona, o, nie przyjęta, bo niektórzy przyjmują, tak, przyjmę twoją pomoc, a robią zupełnie co innego. I później z powrotem wracają i z powrotem jakby na was wiszą. Chodzi o te osoby, które wam piżą, tak? Nie o wszystkie, <laughs> nie o wszystkie. Uwaga. Hojnym możesz być, kochającym, wspierającym, ale jeżeli to wysysa z ciebie energię, to posłuchaj swojej intuicji. Dwójeczki. Zbliża się radosny moment przeprowadzki do nowego domu lub rozpoczęcia kariery w nowym miejscu pracy. Zmiana ta doda ci nowej, pozytywnej energii. Każda zmiana, którą wprowadzicie, bądź którą wprowadziliście, a efekt będzie dzisiaj, znaczy dzisiaj, jutro, tak? Bo ja dzień wcześniej to emituję, to będzie ta nowa energia. Każda zmiana, nawet ta najmniejsza. Brak doświadczenia nie powinien być ani dla Was wymówką, ani dla innych osób, bo osoby, które mówią, nie mam doświadczenia, ty zrób to za mnie, bo to lepiej robisz, to najczęściej są osoby, jeżeli to mówią cały czas, prawda, nie tam, że się raz czy drugi raz tam zdarzy. Uważajcie, bo to są takie osoby, które się wysługują innymi, tak? Ktoś będzie próbował się z wami wysłużyć, żebyście wy coś zrobili za tą osobę i ta osoba będzie mówiła, a ja nie mam doświadczenia, ty to zrób. Okej, raz, drugi, trzeci można, ale nie wiecznie, wiecie.
Trójeczki. Twoje dzieci na ziemi i w niebie są szczęśliwe i znajdują się pod dobrą opieką Boga i aniołów. Nie tylko dzieci, a więc dla trójeczek jeszcze jedna karta, o ta tutaj się tak wysnuła. Wznosisz się w tej chwili wysoko, co może przestraszyć innych. Jednak nie obniżaj swoich lotów, wkrótce inni odważą się pójść za twoim przykładem. A jeżeli się nie odważą, dzióbki, to nie możecie tych wagoników wiecznie ciągnąć, tak? Zrozumcie to, bo to nie jest dobre dla was. Uzdrowienie. Powinniście uzdrowić swoje relacje. Jeżeli są jakieś nieporozumienia i wy macie, <coughs> dzióbki, jakieś drobne tajemnice, a drugiej osobie to przeszkadza, to nawet może być koleżanka, kolega, przyjaciel, przyjaciółka, coś, co robicie razem, czy partner, mąż, żona, partnerka. Należy uzdrowić te relacje, bo ta druga strona być może wyczuwa to. Ale odwróćcie sytuację. Może wy czujecie intuicyjnie, że ta druga strona ma jakieś tajemnice. Należy uzdrowić te relacje, tak? Jeżeli macie toksyczne relacje i się nie da ich uzdrowić, no to czas wprowadzić zmiany, tak? Nawet w sobie, wewnątrz siebie, tak? Dobra, światło czy cień? Moi kochani, wy macie przejrzeć na oczy. Przede wszystkim uzdrowić się, wyjść z cienia, kierować się ku światłu, ku swojemu rozwojowi zawodowemu, osobistemu. Bo pozostawanie w cieniu, pozostawanie w tej energii niefajnej dla was nic dobrego nie wniesie. Wy macie odwrócić tą energię. Odwrócić. Wiele możliwości się pojawi, prawda? Przeanalizować, nie śpieszyć się z wyborem. A jak już będziecie wybierać, to wybrać tylko tą możliwość, która wam pasuje, a nie komuś, bo ktoś będzie próbował poprzez manipulację tak was zmanipulować, żebyście wybrali to, co ta osoba chce. Tak? Dobra. Znaczy nie dobra. <laughs> Karta mantra. Strata. <clears throat> Czasami uczysz się prawdziwej ofiary poprzez stratę. Przygotowywujesz namiętne zaproszenie dla miłości, aby przejęła kontrolę i to ona realizuje swój plan, a nie twoje ego. Uważajcie na ego. No, w tym dniu może być zgubne, może doprowadzić do konfliktów. A ja Wam oczywiście życzę cudownego dnia. Dziękuję.